Witam, dzień dobry. Jacek Balkan, to jest Motodziennik w środę, na który bardzo serdecznie zapraszam. A dzisiejszy program zaczniemy w Stanach od zupełnie nowych włoskich Jeepów i ciągle amerykańskich Fordów.
I raczej nieprędko ta sytuacja się zmieni, ale być może na szczęście. Jeep w ciągu ostatnich osiemnastu miesięcy znacznie poprawił wyniki sprzedaży, a i w Fordzie dostrzegli, co mogą zrobić lepiej i bardzo się starają. I powodów do narzekań zbytnich nie mają, chyba że z powodu niepochlebnej recenzji. Firma Ford postawiła swego czasu na downsizing i liczyła na to, że klienci i motoryzacyjni dziennikarze nie dostrzegą różnicy. Jeśli mocy będzie tyle samo, momentu więcej, ale zamiast sześciu czy ośmiu cylindrów zaledwie cztery, ale wzmocnione turbosprężarką. Takiej operacji poddano najnowszą wersję Explorera. Auto do tej przynajmniej pory oferowane było z silnikami V sześć lub V osiem, z których najmniejszy miał cztery litry pojemności i około dwieście koni. Dziś najmocniejsza wersja ma trzy i pół litra i silnik V sześć oraz dwieście dziewięćdziesiąt koni, a podstawowa dwieście czterdzieści koni i wspomniany już silnik dwa zero turbo, która jest droższa? Niespodzianka. Ta słabsza i to o tysiąc dolarów, mimo że nie ma napędu na cztery koła. Ma za to minimalnie niższe spalanie i właśnie za to Amerykanie mieli ochoczo dopłacać. Ale wcześniej auto trafiło w ręce dziennikarzy, a jeden z nich, pracujący w zawodzie naprawdę długo, zjechał Explorera od góry do dołu, zarzucając, że auto jest zbyt paliwożerne, zbyt powolne i zbyt niezdarne. Puenta jest przerażająca. Explorer jest podobno równie przyjemne w prowadzeniu, co przeciążone Volvo. A że auto podczas normalnej, a nie laboratoryjnej jazdy zużywa więcej paliwa niż obiecuje producent? Nic dziwnego. Takich przykładów mamy zresztą ostatnio sporo. Dwa z brzegu to B M W sześćset czterdzieści i z sześciocylindrowym benzynowym turbo, osiemnaście litrów po mieście przy spokojnej jeździe, i fiatowski zero dziewięć dwucylindrowy napędzający między innymi Fiata pięćset. Średnie spalanie to od siedmiu do dziewięciu litrów po mieście. A wracając do Jeepów, wygląda na to, że włoski zarządca, czyli Fiat, sprawił, że amerykańskie terenówki wyglądają i sprzedają się coraz lepiej, a plany na najbliższe lata są co najmniej ambitne. Do roku dwa tysiące czternastego pojawią się w sprzedaży cztery zupełnie nowe modele. Będzie duże, terenowe i siedmiomiejscowe kombi, będzie nowy Wrangler i auto kompaktowe, które zastąpi jednocześnie Patriota i Compassa, ale do roku dwa tysiące czternastego sprzedaż ma się zwiększyć dwukrotnie, z czterystu do ośmiuset tysięcy sztuk. A stanie się tak, czy raczej może się tak stać, głównie za sprawą czwartej niespodzianki, suwa z segmentu B, auta, które będzie mogło stanąć w szranki z Nissanem Juke'iem, ale też nowymi konstrukcjami, tak licznie przez producentów zapowiadanymi. Nie wiemy, jak nowe auto będzie się nazywać, ani jak będzie wyglądać. Wiemy za to, że będzie produkowane w Europie, we Włoszech, w zakładach Mirafiori, a więc pod maskę trafi zapewne diesel produkowany w Polsce, czyli czterocylindrowy Multijet o pojemności jeden i trzy dziesiąte litra. A skoro dzisiejszy program w sporej części poświęciliśmy na nowości ze Stanów, to na koniec jeszcze jedna, tym razem wymyślona i opatentowana przez koncern General Motors. W autach produkowanych przez tę firmę, na razie w największych suwach, już od przyszłego roku pojawi się jeszcze jedna poduszka powietrzna, umieszczona w fotelu kierowcy, ale nie z lewej, a z prawej strony, dzięki czemu w razie uderzenia z boku osoba za kierownicą nie poleci tak daleko w prawo, a jeśli obok będzie siedział pasażer, to obie osoby nie zderzą się głowami I nie powpadają na siebie. Co ciekawe, poduszka zaprojektowana jest tak, by można było spokojnie trzymać rękę na podłokietniku.
Czy tego typu poduszki powietrzne znajdą zastosowanie również w innych autach? Prawdopodobnie tak, ale trzeba przyznać, że sytuacja przedstawiona na tym filmie i w jednym, i w drugim wypadku wyglądała naprawdę bardzo dramatycznie. A ciekawy jestem również, czy znajdzie się w końcu jakaś porządna ochrona dla motocyklistów.
Wygląda na to, że po serii testów poduszek powietrznych zamontowanych czy to w kierownicy, jak w Hondzie Goldwing, czy też w kasku, kolejny krok w dziedzinie motocyklowego bezpieczeństwa chce zrobić Unia Europejska. Tylko czy oby na pewno robi to z głową? Kluby motocyklowe od lat bezskutecznie zabiegają o bariery energochłonne, które w razie wypadków nie byłyby dla kierowców i pasażerów jednośladów tak niebezpieczne. Niedawno sprawa została po raz kolejny odłożona, ale jak to często bywa, pojawiły się nowe pomysły, mniej pracochłonne i co tu dużo mówić, głupie, choć oczywiście w dobrej wierze. Unia chciała zakazać jakichkolwiek zmian w konstrukcji motocykla. Nie można by zamontować innych niż przewidział producent opon albo tarcz hamulcowych. Oprócz tego każda maszyna musiałaby być wyposażona obowiązkowo w A B S i urządzenie diagnostyczne, które pozwoliłoby policji sprawdzić, czy kierowca na przykład nie podniósł mocy swojej maszyny. Ta miałaby być oczywiście ustawowo ograniczona do stu koni, a sprzedaż części, które można by wykorzystać i w maszynach drogowych, i jednocześnie wyścigowych, byłaby zakazana. Jednym słowem cyrk na dwóch kółkach, no ale to w końcu na to idą nasze pieniądze. Na szczęście motocykliści z Wielkiej Brytanii zaczęli protestować i to na bardzo szeroką skalę. Pod hasłem Ręce precz od motocyklizmu dwudziestego piątego września w różnych miejscach kraju wyjechało na drogi ponad czterdzieści tysięcy maszyn. To przekonało urzędników z Brukseli. Proces legislacyjny został przesunięty, a wszystkie pomysły mają być jeszcze raz dokładnie i co ważne, na trzeźwo przeanalizowane.
I na tym dzisiejszy odcinek kończymy. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny już jutro. Do zobaczenia.